Witajcie! Sorki, że mnie chwilkę nie było na YouTubie, no ale wiecie, zbliża się lato, więc trzeba było trochę wyjść w końcu z mieszkania. Ale żeby nie było, że Mex o was zapomina, to chyba czas wrócić z jakimiś daily o godzinie 14, co? Czy to głupi pomysł? No nie wiem, napiszcie w komentarzu, prócz pytań oczywiście do serii Prawda czy Fałsz. A jeżeli chcecie, żeby Mex więcej pojawiał się w internecie, to zostawcie 2000 łapek w górę, a myślę, że będzie to dobra motywacja. No i oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, bo tam widziałem, że ostatnio bardziej spadają niż wzrastają, ale nadrobimy to na pewno. A tymczasem już bez przedłużania zapraszam was na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że Gundogan to jedyna karta w historii, która w tej samej Fifie miała dwie karty zawodnika miesiąca, ale nie miała informa? I to jest, powiem wam tak szczerze, bardzo ciekawe pytanie, bo Ilkay Gundogan rzeczywiście w FIFA 21 posiada dwie karty miesiąca, jest to karta overall 86 oraz 88 i przy tym, jak widzicie, nie ma żadnego informa, ale oczywiście ma Totsa. I moim zdaniem nigdy wcześniej taka sytuacja nie miała miejsca, żeby ktoś mając dwie karty miesiąca nie miał żadnego informa, ale jeszcze tutaj chciałbym wyróżnić jedną rzecz, że w tym roku jest również piłkarz, który ma jedną kartę miesiąca, przy czym nie ma oczywiście informa, jest to Kylian Mbappe, co dla większości może być zdziwieniem, ale rzeczywiście Francuz posiada tutaj kartę piłkarza miesiąca z Ligę i o dość zawrotnej cenie, ale to zresztą pamiętamy wszyscy, jak dyskutowaliśmy o tym, czy warto robić, czy nie. Za ponad 1,5 miliona końców ten pot był do zrobienia, przy czym również nie ma karty Informa, także no nie jest to jedyna taka sytuacja, ale jeszcze tutaj ciekawostka, że Mbappe ma kartę drużyny roku, przy czym nie ma nawet Informa w tej grze i reszta kart w tym roku takiego Informa miała, czy tam Davies, Neuer, Ramos, wszystkie te karty Informy miały, a Mbappe jest takim rodzynkiem. Czy to prawda, że za 13 level sezonu 6 otrzymujemy jedynie paczkę 75+? I wiem, że to pytanie może nie należeć do kreatywnych, ale akurat nie o to w nim chodzi, ponieważ może sprawdzić to każdy. Jest to oczywiście prawda. Za 13 poziom praktycznie jednego z ostatnich karnetów w FIFA 21 otrzymujemy paczkę z jednym piłkarzem 75+ niewymienną, co jest moim zdaniem dość mocną przesadą. Gdyby tutaj dali paczkę, nie wiem, 10 piłkarzy 75+, to byłoby super, ale jeden piłkarz 75+ na 13 poziomie, no jest to mega słabe z EA, ze strony EA po prostu, no ale w ogóle moim zdaniem, gdyby w tym...
W tych sezonach zamiast tych beznadziejnych tifo, jakichś tam stadionów i tak dalej, dawali po prostu same paczki albo jakichś piłkarzy. Myślę, że to byłoby o wiele lepsze i 90% graczy o wiele bardziej wolałoby taką formułę, tylko pewnie jej się to niezbyt do końca opłaca. No ale moim zdaniem te sezony wymagają poprawy, bo jak mówię, oni chcą to robić w stylu Fortnite'a, tylko że nie ma szans, żeby był taki hype jak na skiny Fortnite'a, jakiś tifo. No nie ma po prostu takiej możliwości, więc EA nawet nie próbujcie wprowadzać płatnych karnetów bojowych do FIFA, bo to oj, byłby duży krok, chociaż duży krok, też niektórzy youtuberzy ze świata FIFA mówili, że będzie duży przełom po tym, jak można było kupować karty, no ale jednak za dużo inni na ten temat nie mówili. Czy w historii FIFA był jakiś piłkarz, który był dwa razy pod rząd w drużynie tygodnia? I rozwiejmy raz na zawsze te wątpliwości, ponieważ wiele osób zawsze mówiło, że nigdy nie było takiej sytuacji, że dany piłkarz był dwa razy z rzędu w drużynie tygodnia, ponieważ jest to niemożliwe. To teraz przychodzę Wam z taką ciekawostką, że jest to jednak możliwe, ponieważ w FIFA 18 Alessandrini był w drużynie 37 właśnie drużyny tygodnia i wówczas miał kartę z overallem 84 inform, tylko po to, żeby w drużynie Team of the Week 38 również się znaleźć, tym razem już plus 2 overalla i karta o ocenie 86 już na pozycji napastnika, gdzie wtedy, nie oszukujmy się, Alessandrini był naprawdę w FIFA 18 giga kozakiem, 99 agility, 99 balansu, 4 na 4, no nie można powiedzieć, że jest to słaby piłkarz i jest to chyba, nie wiem, czy jest jeszcze jakiś inny, wydaje mi się, że nie, ale na pewno jest jeden, czyli Alessandrini łapie się do tego, że był jakiś zawodnik, który miał po prostu dwa informy z rzędu. Czy to prawda, że Bruno Fernandes posiada najwięcej kart dostępnych w FIFA 21? I tutaj będziemy zaliczali absolutnie wszystkie karty, jakie dany zawodnik ma w FIFA, czyli nie ma znaczenia, że to karta zwykła, czy karta Ligi Mistrzów, po prostu wszystkie. I Bruno Fernandes... Ej, what the fuck? Dlaczego on 9-7 ma na headlinerze? Jest jakiś bóg chyba, tak. <laughs> Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesiąta karta Toty. Ale jest jeszcze jeden zawodnik z Norwegii, pewnie już wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, Erling Haaland i on ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tak, 11 kart specjalnych, no ale tutaj jeszcze ta karta 84. No właśnie, czy ją zaliczać? Kurczę, to jest dobre pytanie, bo jeżeli tej karty niby nie zaliczymy, chociaż ona no niby na te nowe generacje, no nie wiem, chociaż może ja bym jej szczerze nie zaliczył, no to wtedy byłoby na równi, że Haaland i Fernandes mają najwięcej kart drużyny roku w Fifie, no ale jeżeli tą kartę zaliczymy, to będzie to tylko i wyłącznie Norweg, to już pozostawiam wam, no ale to są dwie karty, które tych Właśnie specjalnych kart w FIFA 21 mają najwięcej. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że istniała w historii FIFA brązowa karta z widełkami ponad 100 tysięcy coinsów? I tym samym właściwie jest to pytanie, jaka była najdroższa brązowa karta piłkarza w historii. Na jednym ze wcześniejszych odcinków wspominałem o tym, że gdy nie było widełek cenowych, można było kupić na przykład brązową kartę za 100 tysięcy coinsów, ale teraz odpowiedzmy sobie na to pytanie w sposób legalny, czyli po wprowadzeniu widełek cenowych, jaki był najdroższy brązowy piłkarz w historii FIFA, a mianowicie myślę, że tutaj nie będzie to zaskoczeniem dla wielu widzów X-Flasha, ponieważ jest to Adebayo z kartą overallu 64. Jest to karta z drużyny Scream, ale bardzo ważne tutaj w samej grze, ta karta była liczona jako brązowa, więc i tutaj musimy ją zaliczyć. Koszt jej to, no nie wiem ile tam końców, no teraz 100 tysięcy, ale to wiadomo, że i tak już chyba nie da się nawet kupić, bo te serwery są wyłączone bodajże. Ale w każdym bądź razie widełki cenowe oscylowały do maksymalnej wartości 130 tysięcy coinsów na PS4. Jest to najdroższa brązowa karta w historii FIFA. Nie da się kupić, nie dało się właściwie kupić droższej brązowej karty, oczywiście po zmianie widełek cenowych. Jest to również no, karta specjalna, jakby halloweenowa, no ale Akinfiejewa właśnie zalicza się do brązowych kart, więc musimy to jak najbardziej uznać. Jest to najdroższa pod względem widełek cenowych brązowa karta w historii całej FIFA Ultimate Team. Czy to prawda, że jeżeli zasubskrybujesz kanał, to przycisk z czerwonego zmieni się na szary? Tak. A tak poważnie, dziękuję Wam pięknie za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam do subskrybowania, łapkowania, komentowania, zostawiania pytań na następne materiały i dzięki za dzisiaj. Do następnego. Pa!